Wszystkim witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest to vlog z Chorwacji. Ym, Duo jest już tutaj gotowy, ponieważ zaraz będziemy szli w pewne tajemnicze miejsce, ale to dowiecie się później. A teraz pokażę Wam nasz cały domek. Zaczynajmy od sypialni. I tutaj jest moje łóżko, a tutaj mojej cioci i śpimy sobie tutaj razem. Jest to naprawdę ładnie. Jest tutaj też okno i widać inne domki. Tak, takie domki wyglądają z zewnątrz. Tutaj jest pokój moich rodziców oraz ich łazienka. Tutaj mamy kuchnię z wszystkimi rzeczami, lodówką oraz tutaj szklaneczkami. Tutaj mamy nasz stół. No i tutaj mamy taras. Mam tu też takiego fajnego donata do pływania. Nasz domek Wam już pokazałam, więc widzimy się trochę później. Tutaj już sobie stępujemy. Jest naprawdę super pogoda, a zwłaszcza na pławienie, bo teraz idziemy. Cykady wrzeszczą cały czas i może zaraz się trochę przekusujemy i pogalopujemy, a na razie sobie ładnie stępujemy. My już tutaj jesteśmy sobie przy plaży, więc zaraz będzie coś z pławienia. Jesteśmy już sobie w wodzie, jest naprawdę e, strasznie ciepło, duo, e, widać, że się cieszy. Jest tutaj naprawdę bardzo ładnie, śliczne są e, kamyczki, naprawdę jest super. Jest super cieplutka woda, nie spodziewałam się, że będzie aż tak ciepło, naprawdę polecam. Wejdziemy sobie troszkę głębiej, ale nie za dużo. Bardzo Wam dziękuję za oglądanko i ja już będę tutaj kończyć. Pa, pa!